Okej. Dalej nie chce mi się grać. Pana to. Chcesz zobaczyć sztuczkę?
Pokaż. Um, dobra sztuczka. I wanna assist. Stop trolling. I'm gonna jeb him!
No, starałeś się. Dobra, teraz, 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 teraz.
Dobra, wchodź w niego, wchodź w niego. O kurwa. Nie tak miało być.
Szczur tu jest?
Dawaj, wjazd na Yuumi.
S? No i goldzik, piąteczka. No chyba, że się też wypierdolisz.
Noż. A chuj mu w dupę.
Oho, ale outplaying! Na szczurze, kurwa.
On ma coś na tym Władimirze?
Nic tu nie robi wilku.
Ten Twitch raczej na B jest. On tam był na dmuchnięcie. Chyba, że coś co chyba, że coś zesmajtował Grampa.
Na B?
To wtedy już nie.
Ty kurwo.
<laughs> Dobra.
O Jezu, ała! Jak to boli!
Oni was będą teraz gonić, a ja ich jebnę, kurwa.
Jedna sekunda na S?
<laughs> Ja pierdolę.
Pierdalaj.
Bum, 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 bum.
Dobra, Wladimir, idziemy najebać.
Dobra, no to my go... O kurwa, nieważne.
O kurwa, to cały team jest. <laughs> Run!
Taktyczny odwrót.
Jezus, karma, idź sobie, ohydo! Bo jestem senną, może nie powinienem cię wyzywać, okej, ale... Kurwa, shit.
Senną gram, o. Czy jesteś jednych z tych kurwa baranów, co grają Senna na lakiery?
No wiesz, jak...
<laughs> Wytłumaczyłem cię? Masz coś do powiedzenia?
Skończyły mi się... Skończyły mi się argumenty.
<laughs> Ja to w sumie fajnie mam. Zaraz używa W. Te kurwa robaczki, prusaczki nie zdążą nawet miniona. Śmie?
No.
Ale kurwa dostałem freeza. Ale mrożą dostałem. Kurwa. Aj, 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 aj.
No, muszę C Q S S-a kurwa zaraz na drugi item, bo to jest...
A ja teraz strolowałem, ta? Dobra, nie. Szybki flash i nie myślimy, kurwa, co by się stało, jakbym próbował go nie użyć. Nie jak niektórzy do kurwy nędzy.
To są ludzie do jebnięcia.
A on się odładowała R K.
Ci co kurwa przez ścianę mogą skakać. Jebane koksy. Co to Malphite? Malphite zerką pewnie.
No ale nie, nie bój się, no! Tą nami, kurwa! A chuj ci w dupę. Nie, nie grasz do przodu, to jebać się. Malphite, Malphite.
No.
No ty kurwa tą kafeleczką!
<laughs>
<laughs>
Ten chyba do Tito pisał.
Dogs! To kurwa, Tito nie jest w liczbie mnogiej.
No to... No to cóż, co, co mam powiedzieć, no.
Ja pierdolę, kurwa, zajajać tą grę trzymam, ty kurwa gruba kurwo.
<laughs>
<laughs> Ja się zdenerwowałem teraz. No troluję.
To całkiem potężnie.
Dalej, dalej.
No, jakby wiesz, mam trochę cooldowny, ale Malphite tu jest z tyłu. Dobra, odgoniłem go. Możesz grać do przodu. Malphite jest cały czas od góry.
Za daleko poszedłem, ale mam... Pomóżcie mi, jeszcze żyję. Jeszcze żyję.
Powinieneś mi fiuta wylizać za to, co zrobiłem, żebyś ty przeżył.
Kurwa, jeszcze żyję. <laughs> Jeszcze żyję. <laughs> No i tyle. <laughs>
Jakby mogliśmy to walczyć! Ja ich prawie tam wyjebałem sam! Dobra, Maciek, rób porządek. Widzisz, jak odważna jest ta Samira? Ona cały czas tak.
O, to kwadra jest, ale jaja. <laughs>
Nie.
Maciek, czemu musimy robić wszystko sami zawsze?
A to było satysfakcjonujące.
To nie będziesz szła na B, tylko stała tu na pięciu H P. Dobrze, mi to pasuje. Idź tam, nie dostawaj expa jeszcze dłużej. Jak się trzymasz? No dobrze się wczuwasz w postać, wydajesz się... O. Mm.
Mhm. Zdechniesz? Zdechniesz?
Pago, pago, pa. O, zultował Gnara, na który miał jeden H P na skarze. Ja pierdolę, jak jesteś ohydny. O.
<laughs> Moje! <laughs> Idę, idę, idę. Akali jest przepuszowana. Wejdźmy tam wszyscy.
No już wiem. Kto umarł, że ta Renata się wskrzesiła? Dobra, posprzątaliśmy, Maciek. Dobra, Syndra jest trup, znaczy nie jest trup, bo nie ma zoni. Kha'Zix jest w picie. Jak zwykle. Syndra nie ma flesza, ani, znaczy pół nie ma zoni, ani ulti. No i git. Ale to była dobra erka ode mnie, jej, ciu!
To jest tak zabawne, że my za każdym razem exhausta w siebie jebiemy w tym samym momencie. O.
O, kurwa, mogłem to sflashować? Graj, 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 graj.
Ja byłem na jedno Q Ezreala, to ty mi tak kurwa, wiesz.
No w ostateczności. No nie ma E, nie ma E. O Boż. Nie ma E, nie ma E, nie ma E.
No.
E, a to nasz Viego. Dobra, nie miałem E. O ja pierdolę. Nie miałem E, ale...
To mi tysiąc H P wyjebało, czaisz pizdy?
No to boli.
Nie, co, co ja pierdolę? Jakie tysiąc H P? To mi, to mi całe, całe zdrowie to mnie wyjebało.
Nie? A później się wjebałem pod Garena, jakby, no... Zajebałem popisówę, ale... No idźżeż sobie ode mnie! Zdychaj! Zdychaj! Zdychać wszyscy, nie? Hop nie rozumie tego matchupu, kurwa. Hop nie rozumie tego matchupu nawet w dwóch procentach. Na tym bocie.
Ode mnie się nie spierdala. Pedale. <laughs>
Myślałem, że to Vladimir ci zajebie.
No, no właśnie, a to był kurwa Shaco. Ja tak mówię, czym on mi zajebał? Przecież trzymałem dystans.
Ulti Renatki niestety nie wyłączyło. Tak to bym tu może pewnie ich po, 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 postrzelał jeszcze. Twoje obrażenia też.
No my to możemy grać, Thresh już.
Twoje obrażenia to oni mają właściwie trzech A P-ków, to ja sobie mogę zagrać po prostu Lucenda, nie będę robił Phantom Dancera. O, żyję, o, też też. Aha, ale jesteś balans, ja pierdolę. No, możesz potańczyć przy niej Belgijkę, ten twój taniec idealnie się nadaje do... O, ale on tu wróci.
<laughs> Takiego killsteala to dawno nie zajebałem.
No, uznałem, że przemilczę, przynajmniej ich wskrzesiłeś.
Dobra, zamknijmy to kurwa, póki Aphelios nie żyje.
Ja zajebał.
<laughs> Chłop mnie nienawidzi.
Znana sytuacja.
W kwestii obrony. Chciałbym też, żebyśmy no, w jakimś tam stopniu odnieśli się do działań zbrojnych w kosmosie i działań zbrojnych w domenie cyber oraz domenie informacyjnej. Ja nie wierzę teraz, że nagle kosmos będzie dominującą przestrzenią.
No, szkoda, faktycznie. Z dwa razy grubsze niż takie Eari na przykład. No. Eari to jest taka połówka tego, może odrobinę więcej niż połówka tego.
No to co ty pierdolisz, że to jest grube. Jak to leci jak krew z nosa. Jeszcze.
Nie.
Nie no, zapierdala przecież tak.
Nie zapierdala, nie jest, nie, nie jest jakieś,
Zapierdala, kurwa. Jak pojebane zapierdala.
nie jest jakieś nad wyraz.
Kurwa, jak mignie, to epilepsji dostaniesz tak, kurwa, pierdolnie.
Nie jest jakieś nad wyraz szybkie.
Zobacz na mnie, kurwa, co ja odpierdalam. Patrz, jak zapierdalam. W miejscu, kurwa. Widzisz, jak w miejscu zapierdalam? Zobacz, kurwa. Fi... <laughs> Co ty się odjebało? Pójdę do was sobie.
Akurat nie będę widział.
Dawaj, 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 dawaj! O! <laughs> Miałem ochotę flashnąć w miejscu, ale mam cooldown. <laughs>
No Skarner tam może wejdzie. No zaktywaj po prostu, zaktywaj. No tak nie ruszam się! <laughs> Zostaw mnie! Przed chwilą ci grę wykierowałem. Nie no dobrze. Bądź za dobrym Zileanem. Pocieszy mnie to na przyszłość.
O kurwa! <laughs>
<laughs>
Nie! Tak! There is no place to go out, you pedal! Come over, you fucking mingy!
<laughs> To zadziałało, pamiętasz jak mówiłem? <laughs> Że robię pentę, jest git?
<laughs> O, ty pentę to zrobiłeś?
No to tak, jak przypadkiem. Jak tam darłeś mordę w jakimś dziwnym języku, to ja pentę robiłem.
Ja... <laughs> Ja, kurwa, jak tu Jinx jebła pułapeczki, że nie mogłeś wyjść, to sobie mówię, a se zrobię bekę, zaraz se umrze. Powie, kurwa, jebane pułapki, niech dłużej leżą, a tu pentakill, no dobry.
Kurwa, jebane pułapki, niech dłużej leżą. Cześć, Prusek. Spierdalaj. A, dobra.
Daj mi! A!
<laughs> O! O!
<laughs> Kurwa, dzwoni do mnie Częstochowa, uwaga.
Daj mi
Słucham.
Dzień dobry, z tej strony Nina Łakomiec z programu Zdrowie Plus.
No siema.
Dzwonię do Pana, ponieważ chciałam poinformować, że ma Pan możliwość skorzystania z nieodpłatnych porad specjalistów dotyczących profilaktyki schorzeń między innymi kręgosłupa czy stawów, a dodatkowo w ramach y, tego programu może Pan y, odebrać w stuprocentowej refundacji elektroniczny masażer. Tylko proszę mi potwierdzić, czy podlega Pan pod Opolską Służbę Zdrowia?
Masaże.
Podopolską? Jeszcze jak.
Bardzo proszę powtórzyć.
Podopolską? Jeszcze jak.
Tak, y, rozumiem.
No i fajnie.
Do widzenia.
To cześć.
Jebnięty jesteś.
Yes.
Zmieniasz cele. Kurwa, piję tego, co jest najbliżej. To jest tak proste, ja pierdolę.
Nie! Dobra, zdechła.
Dobrze, czyść, czyść. Jebłem ile mogłem im jebnąć w tej sytuacji patowej. Jebnij jej. Tak jej właśnie jebnij.
Okej, okej.
Uh, really?
Easy penta, easy penta, easy penta.
Okay. Gosiu, Gosiu.
Gosiu.
Gosia? Come on, Gosia. O!
Gosia.
O! The moves,
O, o. O,
Okay.
movement, movement.
o, pa, pa, pa. Pa, puk, puk, pęk, puk, puk, puk.
O! U! Gosia! Gosia! <gasps> Gosia!
Ajajaj.
Ooh, nice.
Puk, pęk.
Go.
Kurwa.
<laughs> Ten pingwinek. <laughs> Nery.
Znam, że spierdalanie z Kane'em na głowie jak najdalej ode mnie to jest najlepsze, co można zrobić. On nie ma ulta na tym Lee Sinie, on troluje. To nie miało w życiu żadnego prawa zadziałać bez ulta. Zresztą on ma szósty level na nim, więc jakby to... Czy jeśli ktoś umie kajtować, no nie da się do chuja. Amen. To kurwa odważnie, weźcie tam coś zrób też, proszę. No, dziękuję.
Gdzie to kurwa jest?
No tam.
Ty kurwa pizdo gruba. Gdzie ty kurwa? <laughs>
A
No, na stunie kurwa!
bez litości.
Tam zniknęli kurwa. O.
To są. No ja tu jestem.
Dobra kurwa, penta potential. Chodźcie skurwysyny. Was kliknę. Chodź tu kurwa. Pedale. No i mi się Predator skończy.
No kurwa, możesz się <laughs> pierdolić, no.
Kurwa, ale ja jestem koksem jakimś. O kurwa, ja myślałem, że ty grasz w jego.
Ja pierdolę.
<laughs>
Giga zje.
Dobra, kurwa, zaraz zobaczymy, ile wypierdolę komuś z tej erki.
No kurwa, asystę chociaż ty kurwa dziwko jebana mi daj.
No kurwa, wróćcie.
Gdzie on zniknął, kurwa?
Czekaj. No jeszcze go gwałcisz trochę jak na razie. No dobra, to chuj jednak.
Ale kur...
Nie wiem, kurwa. Zaraz ten Ezreal będzie napierdalał. Nice.
No, przy, przyjdźcie jeszcze raz, panowie.
Nie wytrzymam, kurwa.
Ja pierdolę.
No kurwa, ale ci się pofarciło teraz.
Um. Nie wziąłem tego, kurwa!
Po chuj ja ci to zostawiłem.
<laughs> Dobra, zobaczymy, czy Wayne, kurwa, potrafi mnie przeżyć. No nie gadaj, kurwa. Chodź tu, pizdo. Chyba jestem martwy.
O.
Chyba tak.
Albo i nie. <laughs> O kurwa. Dobra, nie dam ci killa, już wolę dać Ahri. <laughs>
Ja pierdolę jeszcze ten.
O kurwa. Chcesz?
Tak. Są kurwa pieni, no.
Kurwa.
Ten Warwick nic nie robi, tylko się pojawia i zdycha.
<laughs> Co to kurwa było? Ej, to jest w ogóle jakaś, jakiś apogeum, jest zawsze Zedów banuje, kurwa, a dostałem właśnie pięć Zedów.
Yes.
Dobra, Kacper, ja muszę chyba wypierdalać.
No, wypierdalaj.
Wypierdalam.